Imperialne zapędy Trumpa się nie skończyły. czterdziesty siódmy prezydent U S A zaproponował Kanadzie uniknięcie ogromnego rachunku za wsparcie militarne wynoszącego nawet sześćdziesiąt jeden miliardów dolarów w zamian za szokującą propozycję. Powiedziałem Kanadzie, która bardzo chce być częścią naszego wspaniałego systemu Złotej Kopuły, że będzie to kosztować sześćdziesiąt jeden miliardów dolarów, jeśli pozostaną odrębnym, ale nierównym narodem, ale będzie to kosztować zero dolarów, jeśli staną się naszym ukochanym pięćdziesiątym pierwszym stanem, pisał Trump na Truth Social, dodając przy tym: rozważają ofertę. Premier Kanady Mark Carney powiedział kilka dni temu, że kraj prowadzi rozmowy ze Stanami na temat wzięcia udziału w systemie obrony przeciwrakietowej Złotej Kopuły, czyli tak zwanej Golden Dome prezydenta Donalda Trumpa. Zapytany, ile Kanada jest gotowa wydać na projekt, który ma kosztować setki miliardów, jeśli nie biliony, Carney powiedział, że nie zamierza ustalać ceny, ale dodał, jesteśmy świadomi, że mamy możliwości i jeśli o tym zdecydujemy, ukończenia Golden Dome dzięki inwestycjom i partnerstwu. U S A i Kanada mają już wspólny system powietrznej obrony zwany North American Aerospace Defense Command. Czy Kanada zostanie pięćdziesiątym pierwszym stanem U S A? Daj znać w komentarzu, a jeżeli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami ze świata finansów i gospodarki, dołącz do obserwujących.